Sportowy Przegląd Tygodnia, Grzegorz Gabor. Dzień dobry. Zespół speedrowerowy Śląska wywalczył złoty medal Mistrzostw Europy Drużyn Klubowych. W finale, który odbył się na torze w Toruniu, świętochłowiczanie wręcz zdeklasowali rywali, zdobywając łącznie 60 punktów. Zespół do zwycięstwa poprowadził Dawid Bas, który wyjeździł 19 punktów, choć trzeba przyznać obiektywnie, że cały zespół zapracował na złoto. Oprócz Basa w finale wystąpili jeszcze Kamil Bilica, Dawid Zając, Marcin Kołata oraz Marcel Krzykowski. O dominacji Śląska może świadczyć fakt, że zespół z Torunia, który zajął drugie miejsce, stracił do zwycięzców 13 punktów. Najniższy stopień podium wywalczył angielski Horspath Hammers. Na Ajsce w Świętochłowicach już po raz trzeci odbyły się śląskie manewry z okazji stulecia trzeciego Powstania Śląskiego. Honorowy patronat nad imprezą objęli marszałek województwa śląskiego Jakub Chełstowski i prezydent miasta Świętochłowice Daniel Beger. Celem tego wydarzenia było uczczenie okrągłej rocznicy trzeciego Powstania Śląskiego i walk odbywających się na terenie Świętochłowic w 1921 roku. Manewrom kolejny raz towarzyszyła również zbiórka finansowa na rzecz dzieci z Lipińskiego Domu Dziecka, odbywająca się tym razem pod hasłem Spełnij dziecięce marzenia. Na terenie walk zameldowały się najlepsze w swoim fachu śląskie teamy. Walki odbywały się w dość zróżnicowanym terenie, obejmującym przede wszystkim Dolinę Lipinki. Teren ten, bogaty w skarpy, stawy, hałdy, lasy, bunkry, bagna i rzeczki, jest doskonałym miejscem do organizacji tego typu wydarzeń. Zmagania, w których należało wykazać się sprytem, zmysłem taktycznym, a także szeroką wiedzą, zakończyły się po kilku godzinach wręczeniem najlepszym pamiątkowych pucharów oraz medali. W manewrach wzięło udział ponad 200 osób. Na odwiedzających tego dnia także coś czekało. Na terenie Ajski były m.in. stoiska Muzeum Powstań Śląskich, stanowisko strzelnicze czy rzutu granatem. Miłośnicy militariów mogli podziwiać samochody pancerne. Nie zabrakło pysznego jedzenia, wojskowej grochówki czy bigosu. Aż 5 bramek zobaczyli kibice zgromadzeni na stadionie przy ulicy Łagiewnickiej 80, gdzie w sobotnie przedpołudnie w ramach siódmej kolejki rozgrywek Hajc czwartej ligi grupy pierwszej Śląsk DEMARKO Świętochłowice zmierzył się z Rozwojem Katowice. Początek należał do gości, którzy swoją przewagę udokumentowali zdobyciem gola. Gospodarze nie złożyli jednak broni i z każdą kolejną minutą zdobywali większą dominację, która spowodowała, że jeszcze przed przerwą za sprawą Mateusza Kajzera Śląsk DEMARKO doprowadził do remisu. Spotkanie z trybun oglądał gość specjalny, świętochłowiczanin Dawid Szulczek, który w przerwie meczu z rąk prezydenta Daniela Begera oraz prezesa Śląska Damiana Malujdy odebrał pamiątkowy medal stulecia Śląska oraz klubowy szalik.
Dawid Szulczek swoją przygodę z piłką rozpoczynał w pobliskim Ruchu Chorzów, skąd jako młody zawodnik trafił do Śląska, gdzie szybko znalazł stałe miejsce w pierwszym składzie. Także w Śląsku rozpoczął swoją przygodę ze szkoleniem piłkarzy, którą teraz kontynuuje jako pierwszy trener z drużyną Wigry Suwałki.
Ten czas w Ruchu to jest początek całej tej pasji do piłki nożnej i pierwsze te mecze w roli kibica, później jako zawodnika w tych drużynach młodzieżowych i juniorskich. I na pewno ten zapał do pracy właśnie wyniosłem z ulicy Cichej.
Jeszcze mamy?
Później kontynuacja w rodzinnym mieście, gdzie poznałem wielu świetnych ludzi i te czasy, te kilka lat, które spędziłem w Ruchu i w Śląsku Świętochłowice, a łącznie będzie to około 12, to na pewno ukształtowało też mnie jako człowieka, trenera i myślę, że zawsze z taką dużą chęcią będę wracał i na Stadion Śląska Świętochłowice, i na Stadion Ruchu.
Wojtek, Marek i Filip. Dobra, mamy trójkę do Brydża. Który pierwszy? Proszę.
Druga odsłona starcia Śląska DEMARKO z Rozwojem Katowice również lepiej rozpoczęła się dla katowiczan, którzy mimo że nie grali porywającej piłki, to jednak wykorzystali bez zawahania błędy świętochłowiczan, którzy w 89 minucie przegrywali 1-3. Straty jeszcze w ostatnich kilkudziesięciu sekundach zniwelował drugim celnym trafieniem, tym razem z rzutu karnego Mateusz Kajzer. Jednak do zwycięstwa zabrakło czasu. Śląsk DEMARKO Świętochłowice, Rozwój Katowice 2-3. W czwartoligowej tabeli prowadzi Ruch Radzionków. Zespół ze Świętochłowic zajmuje 11. miejsce z dorobkiem 9 punktów. Ligowe starcie mają za sobą również piłkarze Naprzodu Lipiny, którzy w piątej kolejce rozgrywek klasy A zmierzyli się na wyjeździe z Uranią Ruda Śląska. Dla Naprzodu nie był to udany pojedynek. Po pierwszej połowie Lipinianie bowiem przegrywali 0-3. Druga odsłona była już zupełnie inna od pierwszej. Goście zaczęli grać znacznie lepiej, przeważać w polu, czego efektem były gole autorstwa Radosława Walusa i Romana Gawendy. Niestety straty z pierwszej części tego pojedynku okazały się zbyt duże i Lipinianie wrócili z Rudy Śląskiej na tarczy. Unia Ruda Śląska, Naprzód Lipiny 3-2. W tabeli klasy A Naprzód jest 11 na czele rezerwy chorzowskiego Ruchu, które mają na koncie 12 punktów. O ligowe punkty walczyły również Tygryski. W czwartej kolejce Śląskiej czwartej Ligi Kobiet świętochłowiczanki zmierzyły się w pojedynku derbowym z Jaskółkami Chorzów. Świętochłowiczanki w tym sezonie grają ze zmiennym szczęściem, jednak zawsze można liczyć na to, że na boisku pozostawią serce i nie inaczej było tym razem. Podopieczne trenera Krzysztofa Śrudy po pierwszej połowie prowadziły 1-0 za sprawą Katarzyny Heblik. Chorzowianki jednak zdołały wyrównać i podziałem punktów zakończył się ten pojedynek. Po czterech kolejkach Tygryski zajmują siódme miejsce z dorobkiem 4 punktów, jednak mają o jedno spotkanie rozegrane mniej niż pozostałe drużyny. Z kompletem punktów stawce przewodzi MKS Myszków.
Ponownie w naszym serwisie zaglądamy na speedrowerowe tory. Śląsk Świętochłowice wrócił do ligowego ścigania. W pierwszym półfinałowym pojedynku o drużynowe Mistrzostwo Polski świętochłowiczanie pokonali pewnie na wyjeździe Lwy Unimot Częstochowa 89-71. Świętochłowiczanie objęli prowadzenie w trzeciej gonitwie, nie oddali go już do samego końca. Zwycięstwo Śląska ani przez moment nie było zagrożone, a zespół kolejny raz w tym sezonie do wygranej poprowadził ich lider Dawid Bas, który z bonusem zdobył komplet punktów. Rewanż już 3 października na Skałce. Zwycięstwo w Częstochowie z pewnością przybliża Śląsk do finału i walki o obronę złotego medalu wywalczonego przed rokiem, jednak do tego droga jest jeszcze niezwykle trudna.
Trzy mecze jeszcze nam zostały na pewno w tym sezonie. Do Częstochowy na pewno jechaliśmy z nastawieniem, żeby wygrać to spotkanie. Nie sądziliśmy, jechaliśmy w osłabionym składzie, bo jechaliśmy bez Szymona Kowalczyka, więc nie sądziliśmy, że wygramy taką dużą ilością punktów, ale wiadomo, Częstochowa też osłabiona bez Piotra Jamroszczyka. Nie było dziwo Daniela Ordona na tych ważnych zawodach. 18 punktów wydaje się być zaliczką niemal nie do stracenia tutaj u nas na torze, jeśli chodzi o to. Pokazaliśmy, że byliśmy jednak lepszą drużyną przez ten cały sezon i udało nam się wywieźć no już nie cenne punkty, tylko cenną zaliczkę z Częstochowy i tutaj na torze na pewno nie zlekceważymy rywala i 3 października przypieczętujemy wejście do finału. Jaki typuję finał drużyny Mistrzostw Polski? Na pewno Świętochłowice, żeby były w tym finale, no i tutaj jest teraz albo Toruń, albo Gniezno. No, obydwie drużyny są ciężkie dla nas, dlatego obojętnie z którą drużyną nie pojedziemy, z tą trzeba będzie wygrać.
O ile walka o medale w speedrowerowej Ekstraklasie dopiero się rozpoczęła, jeżeli chodzi o jej decydującą batalię, o tyle na zapleczu ekstraligowej rywalizacji, a więc w drużynowych mistrzostwach pierwszej ligi poznaliśmy już mistrza. W ostatniej finałowej rundzie tych rozgrywek, która odbyła się w Świętochłowicach, zwyciężył zespół z Mikołowa, który tym samym przypieczętował mistrzostwo w całych rozgrywkach. Świętochłowiczanie tym razem poza podium. Na torze podczas minionego weekendu mogliśmy również zobaczyć najmłodszych zawodników Śląska. Mali świętochłowiczanie kolejny raz pokazali, że chcą w niedalekiej przyszłości być bardziej utytułowanymi zawodnikami, niżeli na tym etapie kariery ich starsi koledzy. W piątej, ostatniej odsłonie indywidualnego Pucharu Polski Żaków, jaka odbyła się we Wrocławiu, najlepiej ze świętochłowiczan spisał się Jakub Klamet, który zajął w ostatniej rundzie trzecie miejsce, co pozwoliło na zajęcie również trzeciego miejsca w klasyfikacji końcowej. Dariusz Stawowczyk w klasyfikacji generalnej swojej kategorii zajął szóste miejsce. 12. pozycję wywalczył Mateusz Koźlik, podobnie Konrad Puchała. Na 21. miejscu rywalizację w całym cyklu zakończył Stasiu Pacek.
Krzysztof Harendarczyk zajął 8. miejsce w finale indywidualnych Mistrzostw Polski w mini-żużlu, które odbyły się w Gdańsku. Świętochłowiczanin, który reprezentuje barwy Rybek Rybnik, wywalczył łącznie 8 punktów. Mistrzem Polski z kompletem punktów został Maksymilian Pawełczak z Bydgoszczy. Seweryn Gazda znowu błysnął formą, okazując się w kolejnej rundzie Mistrzostw Strefy Polski Południowej bezbłędny. Tym razem ściganie odbyło się w Grodkowie. Zarówno w pierwszym, jak i w drugim wyścigu Gazda nie znalazł sobie równych, mijając linię mety na pierwszych miejscach. Finalnie również nie mogło być inaczej jak pierwsza pozycja. Rozgrywki o Mistrzostwo Śląska w piłce ręcznej już tuż, tuż. Zawodniczki MUKS Skałka Śląsk wykorzystują więc każdą okazję do szlifowania swojej formy. Podczas 16. Festiwalu Piłki Ręcznej Lion Cup, który odbywał się w międzynarodowej obsadzie w dniach od 17 do 19 września w Legnicy, młodziczki MUKS-u zajęły trzecie miejsce, pokonując w serii rzutów karnych niemiecki VfL Meissen. Dziewczęta z rocznika 2009 i młodsze nie znalazły sobie równych i odprawiając wszystkie zespoły z kwitkiem pewnie zajęły w swojej kategorii pierwsze miejsce i oby te wyniki przełożyły się również na spotkania o Mistrzostwo Śląska. Trzymamy kciuki i życzymy sukcesów. Tą informacją kończymy Sportowy Przegląd Tygodnia. Dziękuję. Do widzenia.